Za kilka dni odbędą się wybory. Jak ocenia pan wasze szanse? W sondażach was nie widać.
Ta wczorajsza wypowiedź prezesa Kaczyńskiego, który już publicznie powiedział, że są takie małe partie, które odbierają im głosy.
Powstały jakieś takie małe partie, które często odwołują się bardzo intensywnie do religii. I oczywiście pięknie, tylko one powstały po to, żeby nam zabierać głosy, żeby te osoby najbardziej religijne, a może słabiej politycznie zorientowane na to głosowały. Jakaś Polska jest jedna, to są głosy zmarnowane, to są głosy, które powinny paść na Zjednoczoną Prawicę.
Czuję i wiem to już dzisiaj, że oni zrobili po cichu swój sondaż, z którego wyszło, że Polska jedna ma jednak znaczne poparcie. Zresztą widzimy to, co się dzieje. Wie pan, jeżdżę, panie redaktorze, po spotkaniach w całej Polsce. Ostatnio byłem tydzień temu w Warszawie. Całkowicie otwarte spotkanie, 450 osób. My nie przywozimy ludzi autokarami, tak jak to robią te wielkie partie samych swoich. To są wszystko ludzie z zewnątrz, nasi sympatycy, którzy popierają, którzy mogą pytać o cokolwiek chcą. Wrocław 350, wczoraj byłem w Wadowicach, ponad 200 osób. Więc to pokazuje, że ludzie potrzebują czystej, nieskażonej siły, ani okrągłym stołem, ani odgrzewanych kotletów tak zwanych. Więc idzie nowa jakość i wiem, czuję to, że 15, a dokładnie 16 października, jak się dowiemy, to będzie to wielkie zaskoczenie dla wielu.
Na jaki wynik wyborczy pana partia liczy?
Panie redaktorze, dzisiaj spoty, które są emitowane już w telewizji polskiej nasze, w telewizjach regionalnych, pokazuje, że z dnia na dzień coraz więcej ludzi się dowiaduje. Jakiś czas temu było kilkaset tysięcy osób, które popierały PJJ, do tego liderzy opinii publicznej, czy Witold Gadowski, czy Wojciech Sumliński, czy Jerzy Zięba i wielu tak naprawdę. Samoobrona też będzie nas ogólnopolska popierać, wiele organizacji. Wszyscy ci po Agrounii, którzy liczyli na tego lidera, dzisiaj też przekierowuje wielu z nich poparcie na PJJ. Więc patrząc na tych wszystkich liderów opinii publicznej, widzimy, że to już nie są setki tysięcy, tylko jak to policzymy wszystko, to jest milion, 1,5 miliona głosów, a my potrzebujemy 877 tysięcy głosów, żeby przekroczyć próg. Więc ja dzisiaj wiem, że ten próg został już dawno przekroczony i liczymy między 11 a 13%.
Tu mam takie właśnie pytanie od internauty. PJJ jest znane tylko w internecie. Konfederacja zasięgami bije na głowę PJJ. Lewica, która od dziesiątek lat jest siłą parlamentarną i ma subwencje, ledwo uzbierała głosy poparcia na listach. Skąd PJJ dostało listy poparcia?
No ja wiem, to po ludzku nie da się tego tłumaczyć. Ja często o tym mówię, cud faktycznie się wydarzył wielki, bo początki były trudne, ale wystosowałem też kilka filmików do Polaków i muszę powiedzieć chyba 2, 3, 3 i faktycznie w ostatnich dniach to było tak potężne poruszenie. No, trzeba mieć tą świadomość, że my mamy Elektorat to są ludzie po prawej stronie, bardzo mocni ludzie uduchowieni, to są ludzie, którzy są zdeterminowani, odpowiedzialni za swoją ojczyznę, to są patrioci. I kiedy oni usłyszeli ten apel, bardzo mocno zmobilizowali się i faktycznie w tych ostatnich 2-3 dniach napływały nam podpisy, Polacy przynosili z różnych stron, tak naprawdę tylko telefony odbieraliśmy i nasi ludzie jeździli i odbierali te podpisy, więc to była interwencja Boża, nie czytam tego inaczej.